Siema ziomeczki, z tej strony Polski YouTube i dzisiaj będziemy nagrywać sześć saszetek, czekajcie. To te saszetki zrobił mój kolega, żeby nie było. To są saszetki zrobione przez mojego kolegę. sześć jest, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i S sześć. No to bez zbędnego marudzenia zaczynamy do otwierania. No coś źle, coś za dobrze, to co on tego nie zapieczętował. Klej. Uroć. No i tak. Widać to to? O, jaka słaba ostrość. Lima, Robin Olsen, Erik Johansson. O. Ostrość, ostrość, ostrość. Jest Matias Suarez. Lol, to są Matias, nie wiem kto to, to, to zrobił, jakiś mój kolega. Doszły dzisiaj do mnie. Ktoś mi wrzucił w to skrzynki chyba. I chyba ten kolega mi zrobił to ze swoich powtórek. O ile się nie mylę. Bo za dobre karty to nie są. No i kolejny Erik Johansson, Marco Stiller. Mm, bazówki. No, jak widzicie, no to to, to to nie jest coś dobrego. Może coś tu jeszcze dodał. Może dodał, może nie, ale chyba nie. Maxi Pereira, Maxi Pereira, Henderson, Henderson, Kasztan, Lima. No dla, jakby, jakbyście chcieli wiedzieć, to te karty to są moje powtórki. Nie, nie wiem, czy ta osoba, która mi to wysłała, specjalnie chciała, żeby, żebym miał powtórek dużo. Samuel, Kichy, blablabla. O, James, dobra karta. Czekajcie, siedem kart tu było. No dziwne, dziwne. Chyba coś tu zrobił. Nie tak. Nie. Sorry, mój brat. Cięcie. Dobra. Salino, jakieś głupie bazówki, które są moimi powtórkami. Znowu siedem kart. No dziwne, dziwne. O, ostatnia paczka. Chyba coś tu będzie. Coś tu będzie, czuję. Czyli tak, mam <laughs> Lut, Bulut, Borussia Dortmund, spoko, powtórka, Koke, Master, powtórka. Czekajcie, czekamy na ostrość. David Silva, powtórka, Galatasaray, powtórka, u Gerard Piqué, dobra karta. Tylko bez ostrości.
Gerard Piqué i Manchester City. Dobra, to, to by było tyle na dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. No to widzimy się nie wiem kiedy, bo nie wiem, kiedy będę nagrywać. Serdecznie pozdrawiam hejterów. Nara.